A significant light, just where it was needed. Gleamed in blackest night, cloistered in injustice, dead. In the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same. The sorrows will be here by dawn. When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt, but your face remains the same. Sorrows will be here by dawn. When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt, but your face remains the same.
Cześć! Dziś witam Was z samochodu i dziś misja znowu nie byle jaka. Muszę patrzeć, czy tam nie widać nikogo. Mm, teraz jestem w miasteczku, w, gmi- w tej gminie, w tej, w której się nic nie udało załatwić. Yy, I wracam, bo w takim sklepie, właściwie to nie jest sklep, ja nie wiem, jak można to nazwać, w każdym razie tak, ludzie w lesie sprzedają roślinki. No i moja teściowa dzisiaj zażyczyła sobie, żeby przywieźć jej drzewo. Znalazłam to drzewo, znalazłam owe drzewo, zapłaciłam za nie. I pozostaje mi je jeszcze przewieźć, ale słuchajcie, ja nie wiem, jak <laughs> ono mi wejdzie do samochodu, bo nie wiem, jak je uniosę. Zobaczymy. Mm. Pokażę Wam efekt końcowy. Mam nadzieję, że się uda wepchnąć. No, a potem ciśniemy tyrać w ogródeczku. Widzicie, czy nie? Już Wam nic nie nagrałam wcześniej, bo ledwo to drzewko wyładowaliśmy do auta. Jest mi tak zimno. Masakra. Idziemy się rozgrzać do ogródeczka. Jest minus trzy odczuwalne. <laughs> Ale fajny kwiatek, co? No, może być dziwny taki. Trochę wygląda jak, wiecie co? Jakby to było na, na drzewie mm, jemioła. Tak. Dobra, tymczasem.
The trees will bloom and ice will melt, but your face remains the But your face remains the same. The swallows will be here at dawn. When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt. But your face remains the same.
Jestem obserwowana przez teściową. E, właśnie wróci, wróciłyśmy. No, wróciliśmy wszyscy z um, baby shower u tęczowych szyszek. No, właśnie muzyka leci, tylko i co mamy? Muzyka leci, więc czekajcie, ja to, żeby wszystkich uchronić, prywatność wszystkich, to przebiegnę tutaj e, ten. E, nie wiem, mam nadzieję, że coś słyszeliście, w każdym razie. <laughs> E, może wam wrzucę jakieś foty? Może tutaj wam wrzuciłam, nie wiem. Leon się narkotyzuje w tujach, ale aktualnie go nie widzę. Mogliście widzieć na poprzednim filmie, jak on, wiecie, wchodzi w tujony i tam trz, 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 noskiem. E, idziemy sadzić drzewa. Jest minus pięćset. Mm. Wcześniej nagrałam wam vloga. Leon! Wcześniej nagrałam wam vloga z e, Poznania. Nie wiem, czy to będzie jeden vlog, czy będą dwa vlogi. W każdym razie... Ale pąki rosną, patrzcie, to jest porzeczka. Widzicie, czy nie widzicie? Czekajcie. Widzicie? No, porzeczka. Ej, a gdzie jest mój piesek? On jest, wiecie, ja muszę na niego uważać, bo on jest głuchy i ślepy. I on się czai, tylko się narkotyzuje w tujach. Więc skoro go tu nie ma, to pewnie jest w tujach. Wracam po niego. No i my teraz kupiliśmy to drzewo. Dwa dni temu wam chyba nagrywałam o tym. Nie pamiętam gdzie. <laughs> Totalnie, wyrzucę wam tu trzt. I tak, piję browar szwagra. Szwagier jest obecnie w Peru. Doleciał bezpiecznie. Leon! Leon jest dobra. Okazało się, że Lesiu się znalazł, a ja witam was z czymś, co się nazywa. I teraz uwaga. O Jesus, nie mogę tego połamać, bo kosztowało bardzo dużo. Wiem, że moja teściowa ogląda moje filmy, więc... Więc... <laughs> Uwaga. E, to się nazywa... Ej, to ma nazwę po łacinie, a po polsku to się nazywa...
Oczar. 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 Oczar pośredni, czyli tak jak ustaliliśmy, oczar pośredni Diana, czyli taki, no taki ło. Bo jeszcze jest ten oczar wir, wir jakiś tam i on jest żółty i wygląda jak forsycja, jest brzydki, ale moja teściowa sobie wzięła tam. Tra. Kurde, mam brudną kamerę, więc jak zwykle nic pewnie nie widzicie. O, lektor. Lektor kopie. W ogóle to jest niesamowite. Ja mogłabym o tym napisać pracę. A propos rób, nie rób. Że ludziom się wydaje, wydaje ostatnio widziałam właśnie vloga i ktoś powiedział, e, vlogerka z Ameryki, że jest blada i widać, że nic nie robi, bo jej mąż ma ciemną karnację i widać, że no. A ona nic nie robi. Słuchajcie. Mój mąż jest blady. Ja mam ciemną karnację. Czy to oznacza, że ja kopię doły? Tak, to oznacza, że ja kopię doły. Ale nie tylko. Na przykład wczoraj, kiedy zaniemogłam, bo lekarz zakazał mi nosić, a na wiecie, aż padłam. On musiał to robić. I co? I nadal jest blady. Ludzie są tak... Pro... Ja nie wiem w ogóle skąd... W ogóle... Matematyka, fizyka i chemia. Kończę, słuchajcie, bo nie ma o czym rozmawiać. Vlog z ogródka wygląda tak. Kopiemy drzewo, przesadzamy drzewo. Leon jest bezpieczny, najedzony i w domu. Widzimy się za chwilę.
But your face remains the same. But your face remains the same.